A znasz jakiegoś miłego lwa? Znasz? Hm, akurat. Jakbyś znał miłego lwa, to byś go tu zaprosił. Pff. O, wczorek. Jak ten czas szybko idzie. Biegnie. Pędzi wręcz. No, no zobaczcie. Jak ja zobaczyłem, o czym dzisiaj będziemy gadać, to sobie myślę. O, już jesteśmy bardzo blisko celu naszej podróży. Już jest ciepło, mimo że zima. Bo zobaczyłem, że dzisiaj rozmawiamy sobie o Zachariaszu i Elżbiecie. No, czyli już Elżbieta, czyli ta, która się spotkała z... Aha, no właśnie, to jeszcze będzie pewnie. Zachariasz to był taki wyjątkowy człowiek, który żył w czasach Heroda. To już też nam coś mówi, nie? Jak słyszymy Herod, no to już wiemy, że to, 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 to gdzieś tam nam mignęło. Między uchem a uchem. Zachariasz miał żonę, która miała na imię Elżbieta. Ela miała na imię. No i ich zmartwieniem było, że nie mogli mieć dzieci. W Izraelu dzieci były błogosławieństwem największym. Że ktoś miał wiele dzieci, to się cieszył błogosławieństwem Pana Boga. Bo oni sobie zdawali sprawę, że oni to sami to nic nie mogą. No przecież nawet dzisiaj wielu ludzi chciałoby mieć dzieci, a nie może mieć dzieci. Czyli to nie zależy tylko od człowieka. I oni już tam wtedy to wiedzieli, że to zależy od Boga i ludzi. Jest mąż i żona i Bóg. I dziecko to jest dar Pana Boga dla tego małżeństwa. Nie tak, że oni sobie chcą i mają. No właśnie. I Zachariasz i Elżbieta nie mogli mieć dzieci, bo jak jest napisane, Elżbieta była niepłodna. Ale już mieliśmy na drzewie Jessego taką parę, której też się wydawało, że tu już dzieci nie będzie. No, pamiętacie Abrahama i Sarę? <laughs> Sarę, która się śmiała i mówiła, <laughs> no jak to my przecież starzy jesteśmy. No, Pan Bóg poukładał wszystkie klocki. I w tej historii Pan Bóg też poukładał wszystkie klocki. I wyjątkowe dziecko miało się narodzić. Zachariasz pełnił posługę w świątyni. On mógł wejść tam do świątyni, w takie miejsce, w które nikt nie mógł wchodzić. Raz do roku tam mógł wejść i okadzić to miejsce. Jak tam szedł, to mu się anioł ukazał i mu wszystko powiedział. No, Zachariasz to był przerażony. Anioły? Dla mnie? No i co mu anioł mówi? O, będziesz miał syna. I mu mówi o tym synu, że to będzie wyjątkowy człowiek. Jan mu będzie na imię. Jan. Kojarzycie Jana Chrzciciela, prawda? No właśnie. To Zachariasz się właśnie o nim dowiedział. Stojąc tam, w tym miejscu, w którym nikt nie mógł stać, wszyscy się modlili na zewnątrz, a właśnie mu anioł sprzedał taką informację. Będziesz miał syna o imieniu Jan i będzie on prowadził lud na spotkanie, na najważniejsze spotkanie w dziejach ludzkości. Zachariaszu, będziesz tatą Jana, tego, który przygotuje wszystkich na przyjście Mesjasza. Historia Zachariasza i Elżbiety pokazuje znowu, że im się mogło wydawać, że to już wszystko pozamiatane, że nic się już nie może zmienić. Nie mamy dzieci. Kropka. Hm. Pan Bóg wysyła anioła i mówi Zachariasowi: co to te twoje plany, Zachariasz? Myśl, bo Bóg ma plany, które ci właśnie chce tutaj przedstawić. Syn o imieniu Jan, twój i Elżbiety. Tak to Bóg widzi dla twojego życia. Bierzesz? I może w twoim życiu, albo w życiu twojej rodziny są takie rzeczy, które ty widzisz jako zamknięte. A Pan Bóg mówi, a ja mam taki plan. Bierzesz? Trzeba się ciągle pytać, ciągle modlić, ciągle być w kontakcie z Bogiem, żeby nie ustawiać samemu tego wszystkiego. Że ja już, o, ja już, to już jest koniec. Hmm, Pan Bóg mówi, człowieku, to dopiero początek. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie, na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.